Studentom proponujemy przeżycie wielkiej przygody w otoczeniu najważniejszych osób w państwie, a mianowicie staż w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, który będziemy proponować dla studentów Wydziału Nauk Społecznych Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego. Polegać on będzie na pracy najbliżej jak się da najważniejszych ośrodków decyzyjnych, czyli w Rządowym Centrum Analiz, które zlokalizowane jest w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. Staż ten odbywać się będzie w 3 departamentach. W Departamencie Analiz, w Departamencie Studiów Strategicznych oraz w Departamencie Oceny Skutków Regulacji.
No to może być coś ciekawego. Tutaj przekonamy się.
Studenci, zwłaszcza tego kierunku analityka i zarządzanie publiczne, które tutaj na Wydziale Nauk Społecznych jest prowadzony ten kierunek, to są zdecydowanie kandydaci do tego, żeby gdzieś w przyszłości pracować w administracji rządowej, również w Rządowym Centrum Analiz. My na pewno studentów już od pierwszego roku będziemy zapraszali do tego, żeby brali udział w naszym programie stażowym, bo myślę, że to też będzie ciekawa dla nich przygoda, ciekawe doświadczenie.
Jednym z ważnych celów realizacji programu uczelni jest współpraca z otoczeniem gospodarczym. My kształcimy studentów po to, by potem mogli znaleźć satysfakcjonującą pracę na rynku pracy. Więc jeśli współpracujemy z potencjalnymi przyszłymi pracodawcami, to zawsze jest to dodatkowy atut dla naszych studentów, więc wszelkiego rodzaju inicjatywy płynące z otoczenia społeczno-gospodarczego witamy z uznaniem, z radością na wydziale i zapraszamy studentów do udziału w nich.